No i zaczynamy jeszcze jedną giereczkę. Crewmate tym razem. Imitator, czyli jak ktoś zginie, to zabierzemy mu rolę. To idziemy robić szybko taski, bo w sumie to i tak nas nic nie interesuje. Czekamy tylko na pierwsze zgłoszone ciało. Mam skana, to też fajnie. Może ktoś podejdzie, zobaczy, że się skanuje. Albo i nikt. A nie, Szyszul jest. I tak się ustawia, jakby też była czysta, więc jest ok. Czy mam tak... Co?
Przeżyłeś, AB? Przeżyłeś?
Tak, przeżyłem.
Ogólnie był flash, tak?
Ani ja, ani AB.
I miałem full biało.
Ja na dół zbiegłem.
ShaZy się skanował jak coś.
I Szyszula też się skanowała.
No to...
A Wiksa przychodzi z oskarżeniami od razu.
No bo kurwa widzę, że tam stoisz, tak... Nie wiem.
No bo czekamy, się skończy flash na...
Ogólnie...
Flash był.
Tak,
Flash był, no ktoś jest
No to już wiesz.
No to już wiesz.
Dobra, kto tam był? Kto tam był w takim razie?
Byłem ja i ja od razu zbiegłem na dół, jak dostałem flasha i się drzwi otworzyły.
Ty, był Gremlin, byłem ja, była Wiksa, był ShaZy.
Szyszul. Szyszul też
AB, mi się wydaje, że ten flash wybuchł tam bardziej w środku laba, a nie dekontaminacji.
Tak, on, bo jak go dostaliśmy na skanie, to musiał być wyżej.
Zrobić temperaturę i wtedy
Zastanawiam się, czemu Gremlin się nie odzywa.
Jak się nie odzywam? Przecież mówię.
Powiedział.
Że ani ty, ani ja się nie ruszyliśmy.
A, no dobra, na początku.
Ogólnie spotkałem Delvexa na wyjściu z laba.
O, Delvex? Czyżbyś rzucił granata?
Nie, ale czekaj, ty mnie tam gdzieś, czyli tam udało mi się nawet dobiec, dobra.
Tak, ale wrócił pode mnie pod rakietkę, którą robiłem aktualnie.
ShaZy się na pewno skanował, tak?
Ja też się zacząłem wracać.
Nie widziałem, a to tak, jak no To patrzę, no to dobra, no to idę na rakietkę, bo jestem potem tej okolicy, nie?
Szyszul potwierdza, też widziałem, jak ona się skanowała.
No,
Jak ja wchodziłem do specimena, to kto nie zdążył ze mną wejść?
No tak, no na koniec tak, no bo jest flash zniknął, patrzę, ty jesteś tam.
Okay.
Tak, faktycznie, mogę potwierdzić, że Naja wbiegł...
To podszedłem do ciebie.
Ej, mogę potwierdzić, że Naja wbiegł do specimena przed nami.
No dobra, no to czyli Naja na pewno nie jest grenadierem.
Tak, tak.
Chyba,
Dobra, powiem wam tak.
Nie, ja już przy adminie stałem w tym momencie.
Dobra, nie chce mi się, to ja zajebałem.
Aha.
Jaki Jester.
Wow.
Nie, nie jestem jesterem.
Ta?
Dobra,
to zajebiście i tak skipnę.
To mam bastycznie.
No, Czemu nie mogę?
to ja pomogę ci, Arezę.
nie mam pojęcia, szczerze powiedziawszy.
To może niech szeryf się nim zajmie.
Ani jednego, ani drugiego nie mogę.
Potwierdzam.
Co ty zaraz już szeryfa chcesz wysyłać?
No nie, Arezę, no nie.
Wiksa, zagłosuj na kogokolwiek.
No patrz.
Kogokolwiek zagłosuj.
Szyszul ma taką czapeczkę, to może
Prosekutor.
Co wy robicie?
Prosekutor.
Proszę.
Wow.
Nie.
Czemu Delvex?
Zobaczmy, czy Arezę przeżyje.
No właśnie.
O wow.
A bo bardzo dziwnie się zachowywał, wybiegając z laba, dlatego.
O. <laughs> No i Arezę przeżył. Więc jest prosekutorem. Szyszul też czysta, więc przyjemnie. <clears throat> Bardzo fajnie. Temperaturkę szybko zrobimy. Większość tasków zrobionych, w sumie mogę iść. A, jeszcze tego mamy. Inżyniera, to już w ogóle light. Jeszcze mam jednego taska w specimenie. Weźmy tam, a jednak nie zdążymy.
Czemu zgłaszasz?
Czemu zgłaszasz?
Co się stało?
AB jest glitchem, Gremlin jest Doomsayerem, a Klapek ma rolę na L, ostatnią literę.
Co? Co?
Dokładnie.
O.
Dobra,
A Naja się teleportuje w ogóle.
gadasz?
Ty masz jakieś lagi, chłopie?
Kto?
Skąd ty masz takie info, Wixa?
Gremlin. Ej, Gremlin.
Bo jestem
Okej.
To ja.
traperem.
No i w tym momencie żegnamy chyba Wixę, jak jest Doomslayer.
To jest Doomslayer, bo wszedł moją trapkę. I to jest Gremlin.
Dobra, Wixa fejkuje.
Dobra.
Ale ja nie jestem Doomsayerem.
A czym? To jesteś Aurialem czy glitchem?
Nie jestem żadną z tych ról, ja cię nawet nie
Ale Ale podałeś na tacy
Ale
ty pieprzysz za głupoty.
Nie we trójkę.
Na tacy.
W moją trapkę.
To ty pieprzysz za głupoty. Nie byłem w twojej trapce.
Nie pierdol, głosuję na ciebie. A potem na jego.
Jak agresywnie.
No to- Proszę bardzo, ale nie wyrzucasz Doomsayera, tak jak ci się wydaje.
To kogo najpierw?
Gremlin.
No,
Że tak
Dobra, to by było efektownie.
to ja nie jestem Doomsayerem, bo inaczej bym... O.
O,
O, nie, zastrzeliłem impostorów i przez to przegrałem!
Nondoran
No ładnie.
Nie, już miałem wszystkie trzy role i wszystkie chciałem
Wixa, ale ty wiesz, że to nie jest po kolei.
Nie!
Źle powiedziałaś.
No ładnie, dobra.
Nie!
To widzimy się zaraz na następnym rozpoczęciu.
Nie, no ale Nondora. To, że tutaj jesteś pan nowy, nie oznacza, że możesz mnie trollować tak lowersując się z moim potencjalnym celem.
No i wracamy. I fajnie, kolejny raz impostor, tym razem z O, Blackmailer. To też może być fajnie.
A to nie było wycelowane, klakier w ciebie jak coś.
Mhm, Co powiedziałeś.
Chciałem mocniej. Chciałem mocniej. Nie no, nie wytrzymam.
Delvex, Szyszul, Nondorian.
O, jest czysty z tego killa.
No, Wiksa w sumie też.
A gdzie kill?
Gdzie kill?
Dobra, no, Nondoran zginął, znaczy zginął, zabił.
Co? Zginął.
Nondoran zabił.
Gdzie?
No, Nondoran zabił, kill jest obok komsów.
Gdzie zginął?
O, ładnie.
Zginąłem.
Nondoran zabił.
A,
Wiesz?
Ogólnie ja też dobiegałem do komsów i tam były cztery osoby
Czemu Nondoran zabił?
na komsach.
Nie mogę wam powiedzieć, ale mi zaufajcie, że on zabił, bo jak ja powiem, to mnie odstrzelą od buta.
Nie no, mocne argumenty. Ja mu ufam, dobre argumenty.
Nie jestem.
Dobra, jesteś jak za w porządku.
Czy na paluszek?
To brzmi jak paluszek.
Nie, no nie nie możesz,
Paluszek, tak.
Nie ma.
Nie róbcie już tego na paluszek, kurde.
On już nie ma paluszków.
Paluszek.
Ja nawet ten paluszek po świnie.
Dobra, strzelaj Nondoran Sira.
I nie ma już paluszków, bo on miał kłamał kiedyś.
No i ładnie, znowu trafimy impostora.
Dobra, Nordoran i tak poleci.
Już nie może na paluszki.
Mnie już jest tak przykro.
Lucky.
Chociaż trafił.
No nie, no taki tytuł mi przeleciał między palcami.
Essa, przez Wiksa przegrałem. Łatwo.
Nie, no nie przez ciebie, przez moją głupotę, że strzeliłem najpierw w glitcha. No kto by się spodziewał, że dwóch impostorów się wyjebało w pierwszych trzech osobach.
To było bardzo dobre.
A ja nie
Jeden! Jeden, bo Delvexa wyrzuciliśmy.
No tak, no ale no to
W sensie ja wyrzuciłem, nie wy.
że wylecieli po prostu w pierwsze.
Dobra, Nordoran skipuj i tak już
Pierwszy trzy osoby.
Strzel we mnie, szeryfem jestem.
Strzelaj.
A ja jestem weteranem, ja
Nie da się po prostu.
Strzelaj, może kogoś trafisz.
jestem weteranem. Ja weteranem jestem, weteranem jestem.
Chciałem tak efektownie
Wow!
O.
A,
Wow, co? Zaraz, co?
Wiesz jak? Ty koło mnie stanęłeś, jak ja biegłem i nie powiedziałeś nic o tym, że ja biegłem od dołu do tego, do...
Byłeś Aurielem
Ale co z tego, przecież tam killa żadnego nie było.
No, <laughs> ale on był tuż przed wejściem tam, nieważne, był blisko i spodziewałem się, że nie wiesz, kim jestem.
Byłeś Aurielem?
Tak, dokładnie.
Wow.
Wow, ale ładny
Wow.
Co zrobiłeś?
strzał.
Czemu nie dałeś pograć?
A jeszcze
Totalnie nic nie zrobiłem.
Chciałem strzelać po prostu.
Wow.
Biedny.
No ale czemu biegał?
Chciałem strzelać.
Czemu nie dałeś mu pograć? On teraz nie będzie miał odcinka. Bo znowu kolejny odcinek musi skipować.
No, zepsułeś.
Myślałam, że
Taki właśnie jesteś.
Ale dzięki temu jutro też będzie Among.
Ej, to prawda?
Że co?
Że jutro będzie Among?
Ciekawie, ciekawie, ciekawie.
Nie, nie.
Aha, dlaczego nie?
Bo tak.
Aha. Słodko.
Bo będzie teraz potrzebował tydzień terapii.
No.
Nie, jestem tak zrezygnowany po prostu.
Nie wiem, i to przez moją głupotę, no nie mogę.
Nie no to kto by się spodziewał.
Zobaczymy, może jakaś neutralna klasa jest. Może coś się uda. <clears throat> Red jakoś się teleportował śmiesznie. Co on tu poleciał do góry? No ładnie, co ja mam zrobić? Nie!
Ja pierdolę, Wiksa się na mnie wyjebała szeryfem, bo myślała, że to ja zabijam i uciekam od kurwa tych. Od komsów, a ja goniłem zabójcę i zabójcą był ShazY.
ShazY?
Ogólnie powiem wam tak, ShazY,
Ja pierdolę.
Ja teraz jestem w elektryku.
Jego movement jest taki, że ja poszedłem sprawdzić lewy reaktor, czy ktoś nie został tam zabity.
No.
I on nagle zaczął non stop za mną biegać.
<laughs>
Człowieku próbował mnie zapierdolić.
Nie, nie.
Nagle spotkałem Pixes i kogoś i dopiero wtedy się odkleił ode mnie.
<laughs> Nie wiem w ogóle czemu. Nie, biegłem z kimś,
Dobra, zwołtujmy Shaziego.
ale czemu? Dajcie się wytłumaczyć. W ogóle biegłem z kimś i ktoś pobiegł na prawy reaktor. I wypalił się reaktor i ten ktoś został na prawym reaktorze, a ja poleciałem na lewy reaktor i go naprawić. I naprawiliśmy we dwóch reaktor.
A co zrobiłeś na komsach?
Na komsach nic nie zrobiłem, bo mnie tam nie było. Ja teraz jestem w elektryku.
<laughs>
No co? Ja nie wiem, co w tym zabawnego.
No Bo zdążyłeś przebiec dołem przez O2 do elektryka.
Pewnie tak było.
A ile ten kill ma?
Arezę.
A, tylko ja nie zagłosowałem.
No, Arezę, ShazY, skipnij, czy tam co ty tam chcesz.
No ale to nie ja.
No, tak, tak.
Ale Klapek, czemu na mnie głosujesz?
Ja na ciebie? Czemu?
Ajaj, tak blisko było.
Wiem o tym, że ty na mnie głosujesz, bo jesteś niedobry.
No to GG.
Ultaj.
Ale miałem taki idealny plan. Rzuciłem blackmaila na Wixę, zabiłem.
Mądre było to wskoczenie, powiem ci.
Przegrałem, no najgorzej.
Masakra.
Najgorzej.
Ale czemu ty w takim razie nie zgłosiłeś, żeby to Klapek był?
Ale no. Ajaj, dobra. Widzimy się w następnej rundzie.
Wiedziałem, że zabiłeś.
Dobra, zaczynamy jako neutral. O, Chester. A to będzie proste, akurat to mnie nie lubią wyrzucać. <laughs> O.
Nandoran i AB, Nandoran i AB. Nandoran i przetransportowało mnie.
A Rezę, bo pod nami ciało było.
Witam.
Aha, ale nawet nie widziałem.
Witam.
No,
Nie ShazY i nie AB.
Kto wychodził teraz ze mną ze specimena?
No ja ShazY.
Dolnego? Mnie jeszcze tepnęło, więc też wyszedłem z wami.
No ja
Dobra, ShazY i Nandora nie zabili.
Ja wchodziłem do
Tylko mnie tepnęło z kimś na sam koniec.
Kubi też nie zabił.
Jesteś pewny, AB? Nie dobiegł ktoś od góry?
Od góry?
No, czy nie dobiegł ktoś do was? Bo ciało jest dosłownie przed wejściem do dekontaminacji.
Znaczy wiem, Nie no, Były chyba dwie osoby poza mną w specimenie, w sensie jedna osoba ze mną wbiegała, razem byliśmy tam w trójkę i ShazY i Nandora no, na pewno nie zabili.
I Wiksa też nie zabiła.
Na koniec Na koniec dało mi teleport z kimś.
Ale osoba, która dobiegała do was, mogła zabić.
Ktoś do nas dobiegał?
Nie, my od początku byliśmy.
Nie, od początku byliśmy.
Nie, my od początku byliśmy razem, no.
A, dobra, no właśnie o to mi chodziło, dlatego się zapytałem, czy ktoś
Nie.
Tak, tak.
dobiegał.
Ale nie, no ja byłem.
Mnie do was tylko doteleportowało.
No ja u was był?
Znaczy ja się minąłem w dekontaminacji już z nimi, bo ja byłem w środku, bo ktoś
No,
Tak.
wybiegał pierwszy, ja wlazłem i nie było tego.
No tak, no, ale ja w ogóle go nie clearuję, bo on tam...
wychodziłeś górą czy dołem, Naja?
Co?
On dołem, dołem.
Ale to my przed chwilą, chwilę wcześniej Naja widzieliśmy u góry.
No bo on wszedł do góry.
Morphling.
O.
Nie, to musiał być morphling, bo ja na dole ciągle stałem.
Tak czy nie? A w sumie no tak, on wybiegł przed nami.
Ja wybiegałam
Bo my wbiegliśmy od góry i on wybiegł od nami.
Wybiegał do specimena.
No.
Tak, od góry?
No od dołu.
A, od dołu.
Ja mam Wiksa taką prośbę, jakbyś przestała mną miotać po całej mapie, to
no to morphling na górze.
Ale to właśnie nie ja, to mnie tepło do specimena.
byłoby miło.
Nie no, sorry.
Mhm. <laughs>
Do specimena chyba z ciebie.
Do specimena.
No nie wiem.
A, to za pierwszym razem.
Możliwe, że się wypierdolę z roli, ale czy wy też widzicie tą wiadomość klapka na czacie?
Dobra.
Tak.
A. Myślałem, że to coś z mojej roli, ale...
Co?
Co tak, swojej roli?
Nie,
Klapek? Napisał swojej roli? Nice.
No nie wiem.
Shapeshifter
Shape shift skin found.
W ogóle jest taka klasa
Ale skąd jest taka informacja w ogóle?
To jest po prostu systemowe, tam quick chat, se klikam.
A, no tak.
A, no tak. Quick chat, to zrobił po prostu.
Czyli Klapek przyznaje się do zabicia, rozumiem.
Czyli jesteś...
Dobra, skip.
Nie, nie chcę wam nic mówić, ale nie ma tutaj shapeshifter.
No właśnie mnie to tak zastanawiało.
Znaczy w sumie jest Morphling, no.
No Morphling.
Czemu głosujecie na niego?
Ale w grze to jest shapeshifter.
Bo się shapeshiftuje.
A ja jestem Flashem.
No ładnie, to dalej możemy wygrać. Jeszcze mnie może wyrzucić.
Nie wiem, czy wspominałem, ale Arez jest stuprocentowo czysty.
Jestem Kanadyjką.
Hubi też.
Dobra, idziemy tam do naszego kolegi. Kot Klakier, Wixa.
Tak? Klapek mówił, że jest
O, Klapek.
Co?
No, Klapek mówił, że jest Kanadyjką.
No.
No.
Jaką Generalnie ciało
No nieźle.
Ja tego nie słyszałem, ale potwierdzam.
Przy paliwku.
No, powiedział tak.
Przy paliwku.
Ale... Gremlin, jesteś pierwszą osobą, która też krzyczy, że jak można na komsach zgłaszać ciało. So
W sumie true.
No trochę...
Tak.
Wydaje mi się, że Klapek rzeczywiście był baitem.
Też mi się tak wydaje.
Nie,
Trochę bardzo podejrzane.
Pasowałoby to, że Gremlin był w specimenie, a ciało było przed dekontaminacją.
Co?
Ale ja do specimena zostałem teleportowany.
A.
No i zajebałeś.
No to może on się zmorfował w Naję, zabił i uciekł i później go przeteleportowało do specimena.
W sumie mogło tak być.
No, tepło go.
O kurde, pojebane.
To Gremlin.
Nawet, ale sama Wiksa mi potwierdzała, że mnie teleportowało.
Do
Zresztą mnie dwa razy do specimena teleportowało, bo za drugim razem wtedy mnie teleportowało do dolnego wyjścia jak...
A tepnęło kogoś innego jeszcze?
masz rolę?
Co?
Nie wiem, mnie tepło raz do specimena tylko, a ja byłam...
Aha, okej.
A drugim razem kogoś tepnęło wtedy w okolice elektryka. Elektryka kamer.
No to mnie ze środka elektryka przed elektryka tepnęło raz.
Ale to w poprzedniej rundzie.
Nie, w tej.
A ja mówię o poprzedniej rundzie.
A, no to ratujesz.
A to mnie tepnęło ze specimena do elektryka.
A, dobra, idę na Gremlina.
Czy trafiłeś na baita?
Nie. Jestem po prostu idiotą.
A jaką masz rolę? A, jesteś idiotą, no dobra.
Nie, ja jestem Tak,
No dobra, to nie potrzebujemy takich na naszym statku.
Co to znaczy, że jesteś idiotą? Co zrobiłeś?
No kliknął R przez przypadek. Osunął mi się palec.
<laughs> Zamiast escapistą uciec, to zgłosiłem sobie.
Ale unlucky.
No fakt, ale to czyli wiemy, jak go tepło do specimena, no.
Bez kitu.
Nie, to byłem teleportowany jako teleporterem.
No i zabił się cofnął.
Tak, teleportowany, tak.
Bez kitu.
No.
Ja nie wierzę po prostu.
Oj, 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 oła.
Nie wiem, jak to się stało, że
Kot Klakier biegał za mną całą rundę, bo ja byłem snitchem, jestem snitchem i no, tak.
Dobra, nie musisz dwa razy powtarzać.
Ale przecież to nie ja, no.
Próbowałem zabić.
Brzmi legitnie.
Ale ogólnie wiecie, co ja odjebałem? Wiecie, co ja odjebałem?
No.
Bo nie miałem cooldownu na niego ogólnie, żeby go zabić, nie?
Wiksa fake Major.
Nie, Ogólnie to nie miałem cooldownu, żeby go zabić.
Fake Major.
I kurwa biegam, biegam i jak już miałem ten cooldown, żeby go zabić, to zamiast go zabić, to podstawiłem bombkę i zabiłem AB'ego.
Ja pierdolę.
Właśnie widzę, że AB sprawdza te, a nagle on pada.
Biedny.
Takiej biego biednego zabijać bombą.
W rundzie impostorzy to gigamózgi.
Ojej.
Dzisiaj to masakra, dobra, kogo tu strzelam, dobra.
Ej, jestem majorem!
Ja jestem snitchem.
Nie, to Wiksa jest majorem.
Ej, Kot Klakier, jak zagłosujesz, to poznasz moją rolę.
Nie.
A Reza jest medium. Jestem z nim loverem i mi powiedział.
Mhm.
Ja pierdolę.
<laughs>
No i po co to mówisz?
Dobra, Hubi jest moim medykiem. Niech wam będzie.
Twój stary.
Nie, to ja jestem medykiem.
Dobra, Hubi, chodź.
To brzmi bardziej już legitnie.
Klik, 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 klik. Gdzie jest ten medyk? Tu jest. Piu! Kurwa, nie trafiony. No to dobra, to teraz Arezę. To teraz Arezę medyk.
Medium, medium.
No, unlucky.
<laughs> Nie wyszło.
A jak coś, to ja nie widzę tego traitora, więc nie musi mnie traitor zabijać.
To co? Vote klasowy jakiś teraz.
Albo skip, chyba skip.
Nie, teraz skip.
Nie no, jeszcze nie wiadomo.
A, no dobra.
Bo było dwóch impostorów.
Dobra, no ja to jeszcze masz.
Ale to by było, jakbym się zmienił w traitora.
Teraz traitor się pojawił.
Ze snitcha.
Elwex, nadaję, zagłosuj!
Nie!
Podpuściłaś.
Pamiętajcie, że jak u Wiksa zniknie major, to Wiksa jest traitorem.
No właśnie.
O!
To było śmieszne.
No idę zgłosić przycisk, bo ona ja chciał random vote'a. To niech ma.
Chciałem.
Dobra, Wixa nie jest traitorem.
Dobry.
To nie Wixa, to nie Delvex.
Ej, tym razem to nie Naja, bo byliśmy na adminie.
No bo jesteście loversami w takim razie.
Co?
No.
Ale w ogóle... Czemu?
No bo Arezy nie zgłosił głupio ciała.
Ale
jak długo?
Razem, więc wy jesteście loversami, a Naja jest
Jak długo to ciało leży?
Nie jestem.
Essa, wyczaiłam was. Głosujcie na niego.
Co wyczaiłaś?
Nie, dupa.
No,
Major nie może być traitorem, tak?
Ej, ale...
No nie jest traitorem.
No nie może, bo by zniknął Major.
No
Jeden głos wystarczy, Delvex, rób to.
właśnie.
No nie.
Ale wy się potwierdzacie we dwóch, tak?
Puściłaś.
Essa.
Ale robicie głupotę.
Nie robimy głupoty, po prostu my byliśmy we trójkę razem, a razy by nie zgłosił głupio ciała, a
To się zdziwisz.
No, gratuluję ci.
Się zdziwisz.
Czyści,
A Rezy by głupio nie zrobił?
No. Ja, ona siebie sama nie słyszy.
Przecież jak widzę, jak on Przecież jak widzę, jak on w Eurotraku
<laughs>
Bo jeszcze traitor.
jeździ pod prąd autostradę, blokuje i parkuje na środku, no to <laughs> nie wiem, czy nie byłby w stanie tego zrobić.
O, prawie wyszło. Dobra. Widzimy się na końcu.
Prawda, panie Arezie?
W ogóle Arezy by tego głupio nie zgłosił. W ogóle.
To był bait?
Nie.
No, w ogóle nie zgłosił głupio.
Nie, to ale to widziałem, że ktoś biegnie do elektryka.
Dobra, i na tym skończymy dzisiejszy odcinek. Cześć, cześć.